Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubi i witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulatora. Od poprzedniego czasu tak naprawdę nic się nie działo, jedynie co to czas aby minął, parę dni do przodu. Także o, zobaczcie, teraz tak pochodzimy, poniszczymy. I tak, od razu mówię, co to jest? A jak tu się dostać? Ancient Island. Island. I co to jest? A to jest to teleporta. Fantasy World. Nie rozumiem. Aha, i co im sobie tak możemy wszystkie kupić i to tyle? Ale żal, szczerze powiedziawszy. Bo ja tak naprawdę wszedłem teraz i wszystko kupiłem. A chciałem powiedzieć, że plan na dzisiejszy odcinek to jest taki, że po prostu się przejdziemy jak najdalej przez mapy, ale w sumie nie taki głupi pomysł z tymi mapami, ze względu na to, że o, tu mam jakieś jedno wielką ogromną. Jakiś bonus. O to mi chodzi, że na przykład tak jak mamy teraz jedną wielką mapę, no to sobie wchodzimy na taką mapkę i ono Ancient Presence. A to się liczy tylko te wielkie. Successful Gold 200 Mythical with 13% chance. Aha. Jakieś relikty, jakieś dziwne i nie wiem, o co chodzi. Ale mamy teraz taką mapkę. Taka o, prezent jakiś zrobiłem, nie wiem, co to jest. O, tego ta się sypie. A, słabego mam tego zwierzaka to musiałem mieć, że tak długo to się robiło. No niedługo będzie trzeba dłużej posiedzieć i pofarmić jakieś nowe, fajne te wyciory. Ten bilion miał, nie? Chwila, moment, kiedy go nie mam. Zobaczcie, ile mam pieniążków od groma. No ale tak mniej więcej prezentuje się nasz Ancient Map, tak? Zaraz zobaczymy, jak to się nazywało. Ancient Island. Teraz Samurai Island. No zobacz. No, także kolejna mapa w sumie jest, szczerze powiedziawszy, to bardzo podobna do poprzedniej. Co, jakie tu mam misję? C25 w tym jakimś buście. No, nie widzę niczego takiego, no dobra. Shiny Samurai Dragon Pet. Myślę, że łatwe. I 10 Break 10 Diamonds in the Diamond Mine. O! O właśnie, tutaj na przykład mamy za questy. Na przykład quest Ega mamy, hoverboardy, różne takie rzeczy za te questy. Chyba za każdego questa jest jakieś 40 punktów, coś takiego. Tak mi się bynajmniej wydaje. No ale wiecie, ja to tam nie pamiętam dokładnie. Bo jedno zadanie mi się udało zrobić, nie wiem, jak zresztą to działa. Zobaczcie tutaj, jak sobie wszedłem, ty. Jestem legendą już. Zobaczcie. No nie, no kurde, tutaj to teraz się młoci to wszystko. Zobaczcie, ja wychodzę kliknij.
No dobra. No i dużo chestów jest. Spoko. Ale zobaczmy teraz, no oczywiście co, no idziemy i patrzymy sobie już naszą następną mapkę, która będzie, co to jest? Candy Island. No, no, no. Dobra, no i zobaczymy tak swoją drogą, jak to dalej będzie wyglądało. Nowy perk, a no, co to za perki? Gdzie są perki? Achievementy, no to wiem tu, mastery jakieś. Perki? O kurde. Szczerze powiedziawszy, ta mapa mi się najmniej podoba w tym wszystkim. Ale tu ja mogę rzecz, no, dla mnie średniawa. O, owocka, zniszczmy owocka. Tak naprawdę nie wiem, co te owocki mi dają, co one robią, ale zniszczmy. O, mamy jeszcze do odebrania pudełeczko, to sobie odbierzemy. 24 tysiące, no przy tych 9 milionach to tak średnio. Haunted Island. Uuu, tutaj to jest bogato. Redeem 48 rank rewards. Rank rewards. A, tam to co 6 godzin, dobra, to jeszcze trochę jest. Break vaults in coś. Ej, to w sumie to setkę to bardzo szybko do od razu zrobić. Zobaczcie, jak tu idzie. Zobaczcie, jak tu ciśnie, ty. Ja by tu nawalam. Tutaj do setki to jest chwila, moment tak naprawdę. Kurde, ja nie wiem, czy to w ogóle gra nie jest za głośno. No już mam. No patrzcie, nie, no ty. Wiecie co? To ja to sobie zraszuję akurat tą misję i zobaczymy się przy końcówce tego zadania. Dobra, zostały nam 2 wolty, czyli robimy pyk, pyk, 1, pyk, misja zrobiona, 40 quest pointsów jeszcze sobie zdobyliśmy. Szczerze powiedziawszy, to jakoś długo nie potrwało. No dłużej niż się spodziewałem, ale jakoś nie za jakoś specjalnie długo tak naprawdę. No i tak wygląda aktualna plansza, czyli to chyba ta Ghost Island, tak? No, jak widzicie, łącznie już 15 minut gram, a to mi zajęło może z 5 minut. Co prawda nie każdy mi zaliczał też, no ale to był Haunted Island, teraz Hell Island. No zobaczmy. Uuu. Ej, to jest fajny. Ten już mi się bardziej na przykład podoba. Ale zresztą możecie zobaczyć, mamy jakiegoś godlike'a już. Jakąś rangę, nie wiem, co to chodzi z tą rangą w ogóle, oprócz tego, że większe wynagrodzenie mamy jakby. Pyk, pyk. 85%. Co to jest zrobienia? Enchant 50 pets with royalty, 1000 exów i spend 5 billion fantasy coins. 15 billion fantasy coins. A ja ile mam? Czekajcie. 1000 milion, bilion, trylion. O, to ja mam. Tylko jak to wydać teraz? A ja już wiem, jak to wydać. Dobra. Może mi się uda. Ale najpierw jeszcze Heaven Island sobie pójdziemy.
No, szczerze powiedziawszy, tak myślałem, że ten Heaven Island tak będzie wyglądał. Dosyć takie do przewidzenia. O, i mamy przejście dalej jakieś 770 milionów. Kupujemy. Emperor Egg. 1 trylion ma. Plus 1 pet. Plus 1 pet? Nie rozumiem, o co tu chodzi. Coco i Jack. O co tu chodzi? Send you a trade request. Do accept. No dobra, zobaczymy, czy coś fajnego. Znak zapytania? Tryliony? Dobra, bierę. Zobaczymy, czy da mi tak. O. Ja ci nic nie mogę lepszego dać, kolego. Co ty myślisz? Dawaj, rozwalcie to. Już. Proszę bardzo. I co, ja tu mam... No, co ty chcesz, gościu, ode mnie? A po co jak ja mam lepsze? Masz. Nie. Won. Nie będę z tobą tradował. Nie rozumiem, o co chodzi. A właśnie, a z tymi perkami. Achievements? Nie, ale tu w mastery może. A, dobra, o to chodzi, bo to są te pasywne takie perki. No dobra, i właśnie, tu mamy, jeżeli chodzi o hatch. Even better luck, cheaper, chance to hatch gold. Dziadostwo. No ale tak się prezentuje nasz gold. Heaven, sorry. Gold, no w sumie złotawo, dlatego tak pomyślałem. Heaven Island. Cofnijmy się teraz troszeczkę. Troszeczkę bardziej, nawet bym powiedział. To tutaj mam Impossible 28%. Zobacz, jak tam wysypało, o Boże. Idziemy zobaczyć jajka, mniej więcej jak wyglądają. Ile nam dają już następne jajka też, bo to jest też tak naprawdę dosyć ważne. I zobaczmy, Fantasy World. Wszystko mamy odblokowane. To teraz będzie Tech World. No dobra, o, idziemy tutaj. 3,5 biliona, a muszę wydać 50, czyli takich 12 jajek trzeba otworzyć. Gold Emperor. Ile to daje? 10 milionów. O Jezu. Dobra, ja szybko tutaj sobie jeszcze to otworzę i zaraz się widzimy.
No i dobra, to już będzie jedno jakby z ostatnich jajek, bo chyba jeszcze mi dwa zostaną do otworzenia. Albo teraz może dwa, no na pewno już końcóweczka. No wydaj, wydaj. A, czyli będę jeszcze raz musiał wydać prawdopodobnie. Bo będę miał teraz około 48, tak? Teraz powinienem teoretycznie mi się zrobić. Czy będę szedł? No, chociaż nie, 14 razy 3, to jeszcze nie, co ja? O, widzicie, właśnie. Tak coś mi nie pasowało. Uuu, legendarny jakiś. Legendary Egg, 18 milionów, ale to dziadostwo jest. Mogę jakoś zaznaczyć? O. To chcę wszystko usuwamy, bo po co mi te pety tak naprawdę delete. Aby te sobie zostawiamy, te co potrzebujemy tak naprawdę. No i co? No idziemy teraz na tą stronę. Town World? Ale mnie wystrzeliło, ty, dobry. Fajne. Ciekawe, jak do tego Tech Worldu się dostać. Tu jakieś evolve, nie evolve mamy, ale no tutaj trzeba 10 milionów tego, nie? Diamondsów, ja nie mam tyle. Dobra, ale tu pyk, ło, skrzynka, boksik na diamondsy i tu boksik na to. A, widzicie, tu na górze jest jakiś. Tu mamy w milionach, no to będzie raczej dziadostewko jakieś. Co tu mamy? Trading Plaza. Nie chcę jakiegoś tradinga. Po co mi Trading Plaza jakaś? Do you wish sacrifice? Dominius Egg. Zobaczmy, co to w ogóle jest, ale jakiś tu dobry. Dominius Inferno. Zobaczmy, co to, jaki pecik jest. O Boże. Dobra, jednak niedobre. No, tam to już nawet nie idziemy. Ale pójdźmy sobie jeszcze do Diamond Realm. Zobaczmy w ogóle, ile to dostaniemy hajsu. 60 kafli. No to nie za dużo, szczerze powiedziawszy. Jeszcze jakieś potki. No kurde, sporo tych potek. Diamond Mine. To tutaj 10k. Nie wiem, jak do tego techu się dostać, ty. Fantasy, no to wiem, ale do tech? A wejdź, może przez to trzeba jakoś przejść. Sporawe tu już się zajmują, znaczy zajmują. Ej, no i sporo to już się dostaje już za nie.
Co i to wszystko? Nic więcej. No jak to wszystko, to tak szczerze powiedziawszy średnio najeżdża, szczerze tak powiedziawszy, nawet bardzo. Dawać to, wszystko macie bić. I tamto. No, bardzo średnio najeżdża, bo już niektóre nawet nie dają sobie rady. Hakerem jakimś jestem, ty. 22% mam na hakerze. Hakier bonzo. Dobra, idziemy dalej. Bo tak naprawdę taka średniawa. To, że ja nie mam tej deski. A właśnie, jak te deski? Hard mode, coś tam, event. Szczerze powiedziawszy. Rich Max Diamond. Unlock Hardcore Mode, Redeem Merch. Merch code, ja. Dobry jest. Need 3 Power Play. I co to request? Cyber Cavern. No to nie, no aż takich rzeczy to my tu nie mamy. A tam se jeden cały czas mój nawalał, dobry gość jest. Ale ty, no. W teorii mi się tak wydaje, tak, że z fantasy powinniśmy normalnie do Tech Worldu przejść. No i co, i gdzie to jest? Teleport, halo. Aha, trzeba było sobie wykupić. No, a ja mogę teraz cały czas się tepać tutaj. A i widzicie, i tu jest... A nie, Spawn World. Ej, to gdzie jest przejście dalej? Czekajcie, ja to muszę rozkminić i widzimy się, jak rozkminię to. Ej, znalazłem coś w sumie lepszego niż chciałem. Summer Event. Tutaj jakie koty są. Spawn World. Part 3 soon za 3 tygodnie. Ty, ja nie wiedziałem, że to takie kozak rzeczy są. A, i dlatego były te czerwone potrzebne. Insane Hacker. Zobaczmy, otwórzmy po prostu pierwszy lepszy. I co tu dostaliśmy? Floaty Duck. Jaki to ma nasz Floaty Duck? 128, ale oj, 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 nie, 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 to nawet nie jest dla nas. To jest, zacięty w uszach jesteśmy jak na razie na to, a tam jaki kozak jest. Dobra, gałgan jest, przecież tutaj właśnie było coś takiego. Że trzeba uzbierać od groma tego hajsu, żeby tu się dostać. Ale czy to jest na pewno to, co ja myślę? 5,5, tak! 2,8 biliona to są the best teraz jestem. I tu mamy rakietę gdzie? Do Tech Worldu. I co z Tech Worldu? Później pewnie będziemy mogli też dostać. A nie, o, no i to już jest bardzo fajne moim zdaniem. Bo wiesz, to, wiecie, to jest ta taka po długości mapa. I sobie pójdziemy po długości, no bo tak naprawdę uda nam się całe zrobić od razu na raz. Przejdziemy się, widzicie, może sobie też nawet zobaczymy, jak misje wyglądają. Hatch, hatch i break the cubes. No nie. Kompletnie nie. Kompletnie jak dla mnie dziadostwo.
Misje nie lubię takie na hatch, bo żeby lepiej hatchować, to trzeba mieć wydane robuxy. Chcąc nie chcąc, co to jest? Dark Matter Pets Make. Convert. Are you sure? Nie. View. Kurde. Nie, nie chcę, bo nie mam chyba nawet jakiś inny. A nie mam. Dark Convert. Are you sure? Jest. Co mam? Nie. You don't have any pets. Aha, muszę mieć pewnie jakiś konkretny rodzaj zwierzaka, typu jakieś mityczne, czy jakieś ulepszone specjalnie. I dopiero to by się zadziało. No dobra, ciśniemy dalej. 11,5 miliona. Tutaj do jakiejś takiej skrzynki. Taka trochę jakby powiedzmy Zeusowa skrzynka. Dawaj, walicie to. Ja was wierzę, goście. O, 200 200K. Ty, no to się opłacało. Kurde, hacker portal. Nie wiem. The best znowu jestem, tylko teraz w innym kolorku. No dobra, dobra, niech będzie i tak. A jak to znowu pójdziemy zaatakować? To co? Też dostanę 200 koła, czy nie? Tam widziałem, tam widzę diamencik. Nie, tylko 200. A, czyli jednorazowo dał nam 200 diamencików aby. Tysięcy oczywiście, nie? Nie to, że zwykłe diamenciki, nie, nie, 200 tysięcy. <clears throat> Dobra. O, to mogę niszczyć? Nie, tego nie mogę. Kurde, dobra, dobra. Idziemy się tutaj do końca. Następną mapę możliwe, że sobie odblokujemy. I zobaczymy sobie najlepszego peta, ile nam daje z tej mapy. O, znowu mamy coś do kupienia, tylko teraz za dwa skoczykiem biliona, znowu jakieś fajne coś. Zobaczcie, my idziemy sobie i to po prostu nie nieciemy. Dawajcie, bijecie to. O, ho, ho. To już się troszeczkę zejdzie, także przy końcu to się widzimy. Dobra, zbliżamy się do końca, przy okazji odbierzemy sobie to. A czemu by nie? Nie chcę, weź się uspokój, gościu. Ile dostaniemy za to? Pyk. O kurde, od groma tego. Tutaj jakieś takie woreczków. Czy się opłacało? No, bardzo możliwe, że tak. W sumie dla samego zniszczenia tego się opłacało już. Giant Alien Chest 500 razy. No na pewno, już się rozpędzam, gościu. Jak ja to tyle czasu biłem, a jeszcze miałbym to 200 razy, znaczy tyle razy zbić. Ile w ogóle to ma światów? A, Giant Alien coś tam. Kurna, ile zobaczcie tego jest tutaj. O panie, ile takich skrzyneczków dużych. No dobra, ale to kupujemy na chillku. No patrz.
No. To no w sumie takie. No spoko, tak? No co mam dużo powiedzieć, spoko, może być. Teraz jestem ciekawy, czy ja dzięki temu przejdę dalej? Temu portalowi? Unlock portal, you need to complete a quest. Start. Quest break, trigger and hacker chest, return when you finish. Co to jest to? No dawaj, dawaj, dawaj. Spend 3 tryliony, tak? Break hacker chest, dark matter shiny pet. To nieźle. No zniszczyłem już 3. Tak? To o to chodziło, że mam 3 zniszczyć? Aha. Travel through portal, the void. Uuu, nowa mapka, Voidzik. Ale najpierw, zanim Voidzik, idziemy do Techu. A Void, aha, i z Voidu i przechodzimy sobie do dalej. Czyli takiego hubika sobie odkryliśmy teraz. Tech, no dobra, idziemy do Techu. Tech World. Bo chcę zobaczyć najlepsze jajko z Tech Worldu, ile nam da. 4,5 biliona. Zobaczymy te. Czy te też będzie jakieś równie wyśmienicie jak tamte. Basicowy może być. Zobaczmy. B. O cholera, to 125 trylionów. A to, o kurde, takie dobre one są. Wow. No. Ale no widzicie, to jest średnia, ale ty, no w tym summer evencie to serio aż tak mocne tutaj są te pety? Zniszczę to czy nie? Nie, no to jest za ciężkie, ale to? 32 dostałem, no teoretycznie bardzo mało. 15 koła potrzeba. Dawaj, rozwalamy to w kilku. Nie no, nie będziemy przedłużać. Do tego czasu jak ja tu będę dawał radę, to zaraz tu będziemy, wiecie, śmigali, że hej, do Voida się tapamy. No i co, i mam naszego hubika. Z tego naszego hubika prawdopodobnie teraz będziemy się tepać dosłownie do wszystkich. Mamy best, znaczy best. To mamy 500 jakichś różnych. Hardcore mod. O, hardcore mod. Server boost? Triple coin. O, cię panie, ciekawe rzeczy. Mamy pierwszy świat. Axolote World. No to akurat tam będziemy w następnej planszy. Później mamy o. Zobaczmy, co było Axolote Pixel World. Już to widać. Cat World. U, jak wysoko skaczemy. Limbo. I z Limbo pewnie do Doodle World pójdziemy, Kawaii World i Dog World. Tak mi się wydaje. Taka jest moja hipoteza. To my hardcore? U, hardcore. Hardcora to nie. Hardcora w ostatnim odcinku poruszymy. No tutaj w sumie poleciliśmy ładnie. Jesteśmy już w naszym Voidzie, hubie. Także co? To będzie na tyle. Trzymajcie się i do następnego razu. Siemaneczko.